Zeamsone 21 gramów.
Ona jest za bardzo pick me, więc na pewno jej nie piknę. Ubierz spodnie i miej swoje zdanie, a nie świecisz tyłkiem. Nie wiem, co to w ogóle znaczy dzisiaj, że ładny i brzyd. Przestań już tłumaczyć, każdy piękno zobaczy gdzie indziej. Nie mam z nią o czym rozmawiać, ale mam z nią o czym myśleć. Dziś nie powiem, że ma ładne oczy, bo to
Kurwa, Zeamsone ciągle robi tą muzę, nie? Ja bym chciał, żeby on kurwa zblow-upował tak, bo on kurwa cały czas, nieważne czy ma jakiś gorszy kurwa czas, czy coś, to na kurwę, nie? I dobrze to wszystko.
oczywiste. Chcę być inny, bo szukają gończym listem takich samych jak ja.
Chciałbym, żeby mu się odpłaciło to zajebiście.
A więc wychodzę bocznym wyjściem. Typy czerpią inspirację ze Stanów, ja też, tylko z tych, które przeżywam w realu. Kiedyś schudniemy o 21 gramów. Czym jest przy tym twoja piona jarania? Weź się zastanów. Nie ryzykuj swego życia dla Jordanów. Nie śmiej się z kolegi, że jedzie do ciepłych krajów. Wierzę, że dasz radę, więc nie bój się ciężaru, bo kiedyś wszyscy schudniemy o 21 gramów.
Nie musi być ładna, żeby być pociągająca.
Co waży 21 gramów? Dusza czy co?
Nie mam Adriana najwięcej o gramach.
Nie musi być zgrabna, chcę widzieć, jak to
Co?
Co ja?
Dusza.
Co wiesz o gramach?
To fajne w ogóle, fajny wers.
wygląda.
Tak naprawdę najlepiej to usuń Photoshopa z kompa i wyłącz
Była drama w ogóle. Nie wiem, czy słyszałeś o tym.
Że ktoś komuś zajebał, że on tam z jakimś fitem.
Że on od Moliego zajebał, no.
No.
Od kogo?
No, <laughs> no właśnie, od kogo?
Dobra, kto to? Szmul, dziękuję za następny miesiąc.
telewizor, pokażę ci lepszy program na życie.
A nie no, może od kogo po prostu?
W rapie od dawna wiedzą, że program, więc teraz czas na bity i klipy, później biodra. Jeszcze będzie czas, by odpoczywać. Nie chcę zaprzepaścić tego dla piwa i jointa. Zapraszam, drzwi zawsze dla was, naucznik Judasza.
Gruby skurwiel, dzięki za trzeci miesiąc.
Masz w swoim składzie, nawet nie znasz kurwy. Ja wolę stać sam dumny niż mieć na wagę kumpli.
Wróć po banie.
Nie patrz już na wagę, nie ma prawa nikt ci mówić schudnij. Kiedyś schudniemy o 21 gramów, mam 22 lata i myślę, jak żyć bez browarów.
MT Kicks, dzięki za Prime.
Już zaraz 23, tak jak nowa para Jordanów.
Co jak masz 24 godziny, by uciec z kraju, co? Co jak przestanie coś znaczyć twój 24 karat gold, zegarek i będziesz taki sam jak wszyscy miał, to nie tak, że kupisz Rolex i masz zajebisty czas. Nie nagrywałem o mym gangu tyle lat wstecz. Jakoś tak zawsze byłem sam, wiesz. Jak zostanę sam na starość, to nie nowość. Mam tego stanu świadomość.
Ty, fajny ten nowy Zeamsone.
Typy czerpią inspirację ze Stanów, ja też, tylko z tych, które przeżywam w realu.
No chuj dojebany.
Kiedyś schudniemy o 21 gramów.
Realu.
Czym jest przy tym twoja piona jarania?
21 gramów.
Weź się zastanów. Nie ryzykuj swego życia dla Jordanów. Nie śmiej się z kolegi, że jedzie do ciepłych krajów. Wierzę, że dasz radę, więc nie bój się ciężaru, bo kiedyś wszyscy schudniemy o 21 gramów.
Kurwa, powiem wam, że Zeamsone naprawdę.
On jest mocny.
Naprawdę, naprawdę. Kaz Bałagan.